Raid Shadow Legends by Kochan.
Cześć, tutaj Kochan i zapraszam na Raid Shadow Legends. Czas najwyższy, żebym wszedł do Doom Tower i pokazał wam kilka swoich sztuczek. No i oczywiście na początek, na swój pierwszy film, chciałbym zacząć od czegoś trudnego lub najbardziej wkurzającego. Zapraszam was na poradnik do Secret Room numer pięć, czyli Rare Attack Champion. Secret Room numer pięć znajduje się oczywiście w wersji hard, w tej trudniejszej, no bo w wersji easy to raczej wszyscy, co mają jakieś tam czempiony i są chociaż trochę dobrze poubierani, to nie ma praktycznie żadnego problemu, żeby to wszystko poprzechodzić. Jeżeli chodzi o Secret Roomy, to są te, te opcjonalne piętra, które odblokujecie, jeżeli przejdziecie pięć podstawowych pięter. Oczywiście konfiguracje są różne, czasami potrzebujecie używać tylko jednej frakcji, tylko jednej klasy czempionów albo jednego koloru, a dzisiaj zajmiemy się tym pomieszczeniem, gdzie można tylko użyć rzadkich atakujących czempionów. No i ten pokój jest bardzo wkurzający z kilku powodów. Po pierwsze, możemy użyć tylko rzadkich czempionów, a jak dobrze wiecie, mamy bardzo mało takich czempionów wylewelowanych na maksymalny sześćdziesiąty poziom. Mało tego, możemy użyć tylko atakujących czempionów, czyli nie możemy leczyć, mamy ograniczony crowd control, no i oczywiście zapomnijmy o jakimkolwiek rezurekcie, czyli wskrzeszaniu. Dodatkowo ci czempioni maj-, mają z reguły bardzo mało życia i defensa, więc jeżeli zostaną trafieni chociaż raz, to po prostu gryzą glebę i możemy zapomnieć o zwycięstwie. Ja przygotowałem dwie taktyki i pierwszą z nich to jest taktyka na dwie Cold Heartki. No i mój skład wygląda w ten sposób, że zaczynam od Galeka. Galeka, jeżeli widzieliście na moich filmach, to mam go ubranego w lifestealu i dosyć dobry damage, czyli to będzie nasz champion, który będzie zabijał. Jeżeli mówimy o zabijaniu, no to trzeba przyprowadzić War Maiden, która, uwaga, jest na pięćdziesiątym poziomie. Dorzucimy sobie jednego Stunseta. W tym przypadku będzie to Soulbound Bowyer. Tutaj mam ją na sześćdziesiątkę, bo potrzebna mi była na inny room. Tutaj dobrze się sprawdza na pięćdziesiątce i wybieramy dwie znane z moich wcześniejszych filmów Cold Heartki. Zaczynamy. No i zaczynamy walkę. Oczywiście za, za, zaczynamy decrease, od Decrease Defense'a i zobaczcie, tutaj mamy kilka resistów. No to oznacza, że nasza War Maiden ma za mało accuracy. Z tego co pamiętam, potrzebujemy gdzieś około dwieście siedemdziesiąt pięć, żeby to wszystko ładnie wchodziło. No ale powiem wam szczerze, że akurat to jest dobra sytuacja, z tego względu, że moja taktyka polega na tym, żeby na tej fali zyskać dodatkowy ruch War Maiden, żeby następną falę mogła też od Decrease Defense rozpocząć. Czyli nie zależy nam na zabiciu wszystkich Cold Heart. Dlatego wybierzemy sobie jedną i drugą. Strzelę sobie akurat z Heartseekera. Tutaj mamy Soulbound Bowyer i teoretycznie też możemy zabrać turn meter albo spróbować coś zestunować. Jeżeli uda nam się zestunować, o właśnie. I właśnie ta świetna Cold Heart, na którą polujemy, dostała stuna. Świetnie. Zwróćcie uwagę, że Evil Eye na Soulbound Bowyer też świetnie wchodzi. Dobra, i teraz tak, strzelamy z, z A dwa, żeby obniżyć trochę życia tym czempionom i teraz nasz Galek powinien nam pozabijać.
I pozabijał nam prawą Cold Heart, bo jak widać mocno, mocno walnął, ale została środkowa. Nic się nie stało, że dostaliśmy trochę H P, idziemy w nią, War Maiden ruszyła się, w zasadzie Cold Heart też, więc mamy lekki reset cooldownów. No i zobaczcie, potrzebujemy tylko jeszcze jednej tury, żeby założyć Decrease Defense i wtedy Galek też nam pozamiata tych wszystkich e, czempionów. Jeżeli chodzi o tą falę, to najtrudniejsze czempionki to są te skrajne, ponieważ one, ma, one mają ally attack. Cold Heartki, jak widzieliście, są jakoś do przeżycia. Musimy się zająć tak naprawdę Dilgolem. Idziemy War Maiden w Dilgola. I teraz zobaczcie, jako że mamy Heartseekera na cooldownie, to próbujemy A jeden w prawą e, Ally Attack. Jak widać, ona dostała Decrease e, Turn Meter. No i teraz wchodzi nam Galek. Teoretycznie Galek też chyba ma Evil Eye'a, więc próbujemy e, wejść. O, nawet weszło, nawet. I teraz jest sprawa kluczowa. Możemy spróbować zredukować turn meter albo liczyć na stuna. Więc możecie wybrać różne strategie. Ja spróbuję, w zasadzie mamy tutaj jeszcze jednego Heartseekera, więc próbujemy bić. O właśnie, turn meter. Zobaczcie, nawet, nawet dobry, dobry damage. Jako że Dilgol jest niebezpieczeństwem e, największym, teoretycznie możemy spróbować z Evil Eye albo, albo cisnąć w tą Cold Heart. A co tam? No i zobaczcie, jest War Maiden, jest Decrease Defense i Dilgol nas prawie pozabijał. Na szczęście te Cold Heartki nasze bardzo mocno biją. No, jest dobrze. I właśnie, zobaczcie, i już mam całą walkę pod kontrolą. Galek na Decrease Defense wszystko e, nam ogarnął. No i oczywiście trzecia fala e, w zasadzie już jest prostsza, ale są, są tutaj wkurzające czempiony. Oczywiście jest Dilgol, Cold Heart, ale ten czempion kontratakuje, więc jak macie mało życia, ona potrafi was pozabijać, a najbardziej niebezpieczny jest ten czempion, który po prostu zdejmuje, czy tam bufuje speeda, nie? Już, już nie pamiętam, ale najważniejsze, żeby właśnie go zabić. I widzicie, jest kontratak. Dobra, co teraz? Mamy e, w zasadzie Heartseekera, tutaj będziemy mieli stuna, może w końcu ten stun set wejdzie. Ja spróbuję walnąć tą babeczkę i na razie jest ona niegroźna. Idziemy w tego zielonego, żeby nam wszedł turn meter, świetnie. I teraz liczymy na stun seta. Nic nie weszło, kurczę. Jako że tutaj mamy Evil Eye, więc idziemy w Dilgola. Weszły ładnie turn metery. Wow, War Maiden, ale ty się trzymasz. Próbujemy dalej w tą skrajną. Jeszcze raz. Turn metery, jak widać, powchodziły. Tu jesteśmy dosyć słabo w życiu, ale spróbujemy zabić tego zielonego. Może Galek akurat nam coś poradzi. No nie za bardzo. Mamy teraz dużo, dużo Nie mamy szczęścia. <laughs> Jak widzieliście, nie mamy szczęścia i prawdopodobnie mi się to nie uda. Chociaż załadował nam się Hellraiser i teraz Galek, proszę mi tutaj ładnie pokazać. No prawie się udało. Dobra, ale wiecie co? Chyba mamy wszystko pod kontrolą, bo bardzo ładnie wszedł stunset. Dobra, zabijamy i powinno być dobrze. Jak widzicie, Team Galek na czele, nie? No, mało szczęścia mieliśmy ze stunsetem. Jak widzieliście, o, teraz weszło. Dobra, poprawimy mu jeszcze z Hellgazerem. Jak widzieliście, bardzo mało miałem szczęścia, jeżeli chodzi o stunset, ale przy dobrej kontroli turn metera przeciwnika i zarzucaniu konkretnych Evil Eye jesteście w stanie ten Secret Room zrobić dosyć szybko. Mi to zajęło w sumie pięć minut z komentarzem. Dobra, drugi team. No i kolejna drużyna to będzie taki Brute Force, czyli ubranie jak największej ilości czempionów w stun secie. Na lidera kładziemy M V P wszystkich Secret Roomów, czyli Elhain. Powiem wam, że tego czempiona po prostu odkryłem w pewnym Secret Roomie i zobaczyłem, jaka ona jest świetna. Zrobiłem ją na sześćdziesiątkę, dałem jej odpowiednie masterki i Secret Roomy stały się o wiele, wiele prostsze. Tutaj dodatkowo mamy H P Aura, przyda nam się trochę przeżywalności. Kolejnego czempiona, którego testowałem, to był Berserker. Bardzo mi się spodobał jego styl. Też go wsadziłem w stun seta. Testowałem go na damage, tak wiecie, chciałem go zamienić gearem z Galekiem, ale powiem wam, że Galek to jednak daje radę. No i zamiast War Maiden potrzebujemy jakiś Decrease Defense i tutaj mam COVID Championa. Zaraz zobaczycie, jak on działa. Jest naprawdę fajna, fajna, fajna postać. No i tutaj chyba nie mam piątego, w zasadzie miałem świniaka, ale no niestety nie mam aż tylu gearów, więc wybierzmy sobie jakąś Cold Heart, niech będzie ta szybsza. No to lecimy. No i tutaj zaczynamy od Elhain, w zasadzie możemy na auto, zobaczymy, czy weszły stany. Zobaczcie, dwa stany weszły. I teraz magia COVID Championa. COVID Champion ogólnie na pasywce leczy się, więc fajna sprawa, ale najważniejszy jest ten słabszy, co prawda, Decrease Defense niż War Maiden, ale zobaczcie, ma dwadzieścia pięć procent szans na zarzucenie Feara, więc to jest taki champion, który ma dodatkowy crowd control. Rzucamy i nie ma. <laughs> Tutaj możemy się pobawić oczywiście w kontrolę, czyli rzucimy sobie Evil Eye. Zobaczymy teraz Berserker. Berserker, zobaczcie, atakuje dwóch przeciwników. Tutaj mamy Ignore, a tą umiejętność używamy, kiedy Berserker potrafi zabić. Dlatego zaczynamy od A dwa. No tutaj nam jakieś stany nie weszły. Teoretycznie możemy próbować dalej z A jeden. Zobaczcie, wszedł stan i wszyscy siedzą w ogłuszeniu. Próbujemy zabić Elhain. Zobaczcie, jak mocno. Tutaj ten czempion praktycznie zaraz nas pozabija. I zobaczcie, kolejny crowd control COVID Championa. Jest szansa na stuna większa, jeżeli jest więcej debuffów, więc próbujemy.
W zasadzie mamy dwie szanse na stuna. Jak dobrze widzieliście, Evil Eye to mam wszędzie tam, gdzie na Secret Roomy. Nie chce mi się męczyć, więc zrobiłem co trzeba. I teraz tak, wiecie, możemy Heartseekera zbić tego czempiona, więc faj, fajna sprawa. Nie wiem, czy mój Berserker zabije. No nie zabije, ale wszedł stun. <laughs> Więc fajna sprawa. Teoretycznie możemy się pobawić w zabijanie, więc nasza Soulbound Bowyer atakuje tego czempiona. Zobaczcie, czterdzieści tysięcy. Ignorowanie defensa jednak daje dużo mocy. Tutaj oczywiście A jeden. Znowu stun. Mówiłem wam, Dark Elhain jest po prostu... E, jaka Dark? Elhain jest po prostu niesamowita. Tutaj oczywiście turn meter i próbujemy sobie zresetować cooldowny. Jak widać, bardzo fajnie to działa, nawet mamy troszkę heala. Zwróćcie uwagę, że niektórzy czempioni mają lekki Immortal set. To mi właśnie ułatwia w takiej sytuacji, gdy przeciwnicy siedzą w stunie, a my mamy dodatkowe ruchy. Dobra, kolejna fala. Pamiętajcie, że te skrajne babeczki są najbardziej niebezpieczne. No i teraz, która umiejętność jest lepsza? Wedle tego, co ja rozumiem, jak działa stun set, to tak naprawdę jeżeli strzelimy tą umiejętnością w ten target, to jest szansa na ten target jedna, a pozostała szansa jest na tych pozostałych. Spróbujmy strzelić w tego czempiona i zobaczcie, żaden stun nie wszedł. Widzieliście ten księżyc? Elhain założyłem pierścionek, czy tam biżuterię zmniejszającą, czy tam refreshującą cooldown. No, to są te pierścionki z Tag Team Areny, przez co w Secret Roomie mam ułatwioną sprawę. Dobra, lecimy COVID czempionem. Jak widać, żaden fear nie wszedł. I powiem wam, że chyba tutaj wprowadzam lekki błąd, bo te feary wchodzą, jak już jest decrease. Chyba COVID czempiona by trzeba było użyć z jakąś War Maiden. Dobra, próbujemy dalej zestunować. Turn meter wszedł. I teraz zobaczcie, teraz Soulbound Boiler z kolegami ze stun seta będzie nam, no nie będzie nam stunować. No, widzieliście ten ally attack i to jest bardzo ważne, żeby ten champion na liderze miał dużo H P, więc H P chest, H P jakiś tam banner czy jakieś inne rzeczy. Elhain nie musi tam walić bardzo mocno, ona ma za zadanie stunować, a jak będzie miała dużo H P, to właśnie te ally ataki będą szły właśnie w nią, więc macie większą szansę na przeżycie. Dobra, próbujemy z tego A dwa. I wszedł stun i znowu reset. <laughs> I mogę tak, wiecie, nie? Mogę tak cały czas próbować. Zobaczcie, tutaj mamy szansę, że Cold Heart i Berserker się ruszy, więc ten champion powinien umrzeć, więc próbujemy w tą drugą Cold Heart, stun wszedł. I teraz nie wiem, czy to był stun set z seta, czy z tej umiejętności. Spróbujemy zabić i dostać dodatkową turę. Dodatkowa tura i A O E i znowu stun. <laughs> Fajne, nie? <laughs> Dobra, nie tracimy Heartseekera, przyda nam się później. I bijemy dalej.
Tutaj też nie tracimy, więc tu już mamy walkę w zasadzie pod kontrolą. Mam nadzieję, że właśnie ten stun party wam się e, podoba. Oczywiście to nie jest tak, że mam dziesięciu czempionów w stun secie, tylko musiałem niektórych porozbierać, żeby raz, żeby były fajne statystyki, a dwa, żeby po prostu też był określony speed. No i teraz spróbujemy, żeby wszedł nam ten Fear. No, chyba mam rację. E, COVID Champion działa, jak jest Decrease Defense, więc jak macie War Maiden i chcecie COVID Championa, próbujcie. E, czyli tak, niebezpieczeństwo jest po prawej stronie, to już wiemy. Tutaj mamy atak, ale zobaczcie, jeżeli nie jesteście w stanie Berserkerem zabić czempiona, to próbujcie A jeden, bo tutaj mamy boost turn metera. No. I teraz tak, tu mamy stun, tu nie mamy turn metera, tu mamy stun, więc zamiast losować możemy wybrać Soulbound Shot, czyli zmniejszyć turn meter. I zobaczcie, walka pod kontrolą. A oczywiście mm, możemy spróbować A O E i liczyć na stuny, ale, ale ten czempion praktycznie zaraz się ruszy. Fakt faktem, że Elhain jest niebieskim czempionem i możemy dostać weak hita, ale ja próbuję Evil Eye. <laughs> Zobaczcie, Evil Eye i stun shot. No po prostu uwielbiam cię, Elhain. No. Dobra, nie ma co się emocjonować, będzie trzeba po prostu tutaj to wyczyścić. No. I jak widać, tutaj stuny wchodzą. Ja specjalnie tak, wiecie, klikam ręcznie, żeby, żeby mi tutaj do filmu ładnie podpasowało. Możemy tutaj spróbować kogoś zabić. W zasadzie tego czempiona powinniśmy zlikwidować. O, proszę bardzo. W sumie próbujemy z A O E, a co tam? I reset znowu <laughs> poszedł. Zobaczcie, jak nie wchodzą wam stuny, to pamiętajcie, że macie Evil Eye na czempionach i te turn metery, które są praktycznie do końca, warto po prostu bardziej z A jeden niż yy, liczyć na te stuny, nie? Bo może się naprawdę jakaś tam krzywda stać. Dobra, próbujemy jeszcze A jeden. Resist. Uuu, no. Ale co? Zabijemy sobie, dostaniemy dodatkową turę. Próbujemy w tą babeczkę. No, nie udało się. Do... O, jest Decrease Defense. Teraz zobaczycie, wejdzie Fear. Nie wszedł. <laughs> Dobra. Ale jak widzicie, bardzo fajna walka. W zasadzie bezpieczniejsza jest, jak macie więcej stun setterów niż mniej. I nie mamy nagrody, bo wcześniej już przeszliśmy. Jeszcze jednym ważnym dodatkiem jest to, że jeżeli jednak macie problem z kontrolą, to załóżcie sobie jednego czempiona, nawet najwolniejszego, w shield seta. To zawsze wam pozwoli przetrwać tego jednego hita. Zobaczmy jeszcze szybko czempionów, których widzieliście na ekranie. To jest moja Cold Heart, znacie ją z mojego poradnika. Banner Accuracy, Crit Damage, Amulet i H P Ring z Blood Shieldem. Oczywiście Speed Booty, klata Accuracy, Crit Damage rękawiczki, tutaj broń oczywiście, żeby podbić tego trochę Crit Damage i Crit Rate Masterki tutaj macie do skopiowania. Druga Cold Heart, od razu zobaczcie, że tutaj jest różnica w masterce z Life Drinkerem. No i taki mój Destroy set pod Skaraba, jak widać tutaj mam fajny, fajną część, zawsze się nią jaram, bo rzeczywiście potrójny crit rate na broni to jest naprawdę coś pięknego. I, i oczywiście crit damage rękawiczki, też Blood Shield Ring, crit damage i oczywiście accuracy. Przejdźmy do tych nowych czempionów, przede wszystkim do chyba najlepszego czempiona, jeżeli chodzi o Secret Roomy, to jest oczywiście Elhain. Dobra, już się nim zachwycałem i zobaczcie, stun set, dużo speeda, hełm, tarcza, speed booty, H P. I tutaj chyba mam crit damage, ale moglibyście zrobić crit rate. No nawet nie mam wymaksowanej accuracy. I teraz się zastanawiacie, czemu ja Elhain założyłem accuracy? Dlatego, żeby Evil Eye wchodził, nie stun set. Stun set nie potrzebuje accuracy. Zobaczcie, tutaj byle jaki amulet <laughs> z atakiem po to, żeby mieć tam pięć procent szans na nie założenie cooldownu na skilla i drugi też defense ring, więc ogólnie śmiech na sali. Statystyki, które mi wyszły, to jest czterdzieści tysięcy życia, tysiąc osiemset, dwieście trzydzieści speeda. Zobaczcie, Elhain ma sto siedem speeda, więc bardzo łatwo to osiągnąć. dwieście sześć, w sumie kryta siedemdziesiąt procent bardzo dużo i sto siedemdziesiąt jeden crit damage, nieźle. Galeka to już pewnie też widzieliście, ale od razu wam go pokażę, bo ci, co nie widzieli, mogą zobaczyć. Cruel, Cruel i Lifesteal. Dlatego tak Galek bardzo mocno bił. I atak buty. Tak, to jest tajemnica Galeka. Atak buty, atak chest piece, w sensie kurtka i crit damage. Tutaj banner atak, crit damage i atak, więc on jest taki, wiecie, na totalny wpierdziel. A życia ma dwadzieścia dziewięć tysięcy, bo ma trzynaście tysięcy siedemset, co na atak czempiona, nawet epika, jest bardzo e, dużo. cztery tysiące czterysta, sto siedemdziesiąt pięć speeda, dużo kryta, dwieście pięćdziesiąt dziewięć crit damage i trochę accuracy, żeby ten Evil Eye wchodził. Jeżeli chodzi o masterki, to, to tak wygląda. Elhain w zasadzie masterki to jest w ogóle klimat. Jeżeli chodzi o masterki, to poszedłem tutaj w Fearsome Presence, czyli zwiększyłem o pięć procent szansy na stuna. Dlatego mi tak stunowały przeciwników. Kolejny czempion to jest Soulbound Boyer i jak widzieliście, tutaj też była desperacja, żeby przejść te zielone secret roomy i też jest Fearsome Presence, też jest Evil Eye. Reszty w zasadzie nie trzeba, bo ten czempion nie jest od zabijania, tylko od stunowania. Jeżeli chodzi o itemy, to widzicie, że takie wykoksane trochę, no ale jak się farmi, to się ma, jak się nie farmi, to się narzeka. Tutaj mamy Immortal, w zasadzie mógłbym podnieść do szesnastki. Też jest bardzo, bardzo twardy czempion, jest Speedboot i atak czy jest teoretycznie H P byłoby lepsze, ale najwyraźniej nie miałem. Crit damage, bardzo fajne rękawiczki. Tutaj mam atak, o, nie mam accuracy, ciekawe.
Crit damage i H P, więc dosyć twardo. Zobaczcie, statystyki mi wyszły trzydzieści siedem, ale więcej defensa, sto dziewięćdziesiąt jeden speeda wcale niedużo. Jakiś fajny siedemdziesiąt procent kryta, dwieście czternaście i dwieście sześćdziesiąt pięć accuracy. I jeszcze kogo mieliśmy? Berserkera. Berserker to już taki, wiecie, troszkę stun set z przypadku, to co mi zostało, to mu założyłem. Chociaż tutaj poczwórny, wow, to chyba mój y, czwarty quadroll, ale oczywiście nie na speedzie, nie? No bo po co Kochanowi speed? No i tutaj mamy crit rate, tak szybko przelatuję przez te przedmioty, bo to w zasadzie dla Berserkera nie ma sensu, co mu założycie. Ważne, żeby było accuracy, żeby Evil Eye wchodził. Wtedy macie więcej pewności, że, że to wszystko zadziała. Jeżeli chodzi o totalne statystyki, to właśnie zobaczcie, sto procent kryta, jakiś tam crit damage, sto dziewięćdziesiąt siedem speeda, dosyć duże statystyki, no ale pokradłem trochę tego sprzętu, że moja nawet Skull Crown nie ma, nie ma jak. I tutaj też byłem desper-, zdesperowany do zielonych Secret Roomów, Fearsome Presence, czyli pięć procent zwiększona szansa na stuna ze stun seta. COVID Champion w zasadzie też, ale zobaczcie, jest tylko Evil Eye. Gdybym go podniósł do sześćdziesiątki, chociaż troszkę się zaskoczyłem tym, że ten Fear nie wchodził, gdy założony został Decrease Defense. Powiem wam, że to sprawdzę dokładniej na jakiejś tam kampanii i dam wam znać w komentarzu. Zwróćcie uwagę, że oprócz stun seta, to już jest naprawdę losowo, bo to jest defense, accuracy w ogóle, speed. Ubrałem tych wszystkich czempionów, starałem się przynajmniej w Immortal Set, bo jak zauważyliście, w pierwszych falach oni dostawali co prawda jakiś damage, ale jako że ruszaliśmy się troszkę szybciej od tamtych, bo oni gnili w stunie, to ten Immortal potrafił trochę podleczyć w ten sposób, że nikt mi po prostu nie umierał. Jeżeli chodzi o innych czempionów, których mogę wam zarekomendować, to na pewno zwróćcie uwagę na Juja z Dark Elfów, który po prostu ma taką pasywkę, że zakłada bardzo dużo debuffów i przede wszystkim decrease speeda, co może wam bardzo ułatwić rozgrywkę. Dodatkowo mamy też do dyspozycji Crimson Helm, ona jest zielona, więc się sprawdzi w następnej rotacji Doom Towera i zobaczcie, ona ma tutaj sleepa na randomie oraz turn meter. Ja już ją powoli leveluję, może mi się uda ją zrobić. Jest jeszcze oczywiście Scrapper, to jest Void Champion. Voidów raczej bym nie robił pod ten room, bo wtedy nie będziecie mogli go wykorzystać w pozostałych miejscach, dlatego skupiłbym się bardziej na zielonych i niebieskich. No i jeżeli o zielonych mówimy, to oczywiście jest Rider, która w stun secie też może robić robotę i zakładać tego decrease speeda na dwie tury, co może być naprawdę fajne. Jeżeli wy macie jakieś rekomendacje do tego roomu czempionów, których nie pokazałem, dajcie znać w komentarzach. Ja się już będę żegnać. Mam nadzieję, że ten poradnik zachęci osoby, które jeszcze nie brały udziału w tym challenge'u, do zrobienia tego Secret Rooma i pobawienia się trochę tymi rarkami, bo naprawdę daje trochę frajdy. Jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a lubisz moje filmy, zostaw subskrypcję. Ja już się żegnam, pozdrawiam, Kochan.